Czasami, znaczy zawsze wyskakują te najładniejsze, więc zamówiłem siateczkę. I teraz wielki unboxing. Wow, ale fajnie. No i niespodzianka, bo się okazuje, że w opisie nie było informacji, że takie coś, tutaj takie zaczepy też są, więc kupiłem jeszcze osiem zapasowych. Co tanie nie było, trzeba będzie pogadać z dostawcą i oddać mu to. Za chwilę to założę na akwarium, to będzie ostatni prezent z tego roku, znaczy jeszcze jeden prezent jedzie do akwarium. Ostatni prezent z tego roku w akwarium. Siateczka jest dosyć gęsta, ale nie powinna przeszkadzać w karmieniu. No zobaczymy, jak to pójdzie. Unboxing uważam za unboxnięty. Ciąg dalszy nastąpi. Ciąg dalszy filmu. Siateczka już założona. Takie sprytne uchwyty. Nawet nie użyłem wszystkich. Zaraz zobaczmy, jak to pójdzie z karmieniem. Aha, to się po prostu nie trzyma tak, jak powinno się trzymać. No i dobrze, tu nie będziemy kombinować. Niech się nie trzyma. Ważne, żeby dociskało i nie pozwalało na opuszczenie się siateczki na wodę. No i w ten prosty sposób już żadna rybka nie powinna mi wyskoczyć. No tak, ale coś mi tu nie pasuje. Co to za firany, kurde, przed akwarium mi się zrobiły? Co to jest? No miłość boską. No, trzeba będzie pewnie przyciąć trochę tą firankę. No jak widać, super, hiper, fantastico gelato nie jest, ale powinno starczyć. A co w akwarium? Ostatni dzień roku słychać? No cóż, towarzystwo lekko zmętniało. Nadal akary pływają, nadal siedzą. Hmm. Nareszcie trochę przykryłem. Na razie prowizorycznie. Niech żyje prowizorka. One są najtrwalsze prowizorki, prawda? Kawałek, kurczę, ekranu z kaloryfera i z mrówki, żeby nie było. Woda sobie leci. Rybcie ostatnie jedzonko dzisiaj dostały. A może przedostatnie. Bo przecież jeszcze ekipa denna na noc dostanie co nieco. Co w akwarium na koniec roku? No cóż. Białasy jeszcze pływają. Akary jeszcze pływają. Jedne i drugie już mają nowe domki zapewnione.
Po nowym roku wyjeżdżają. Mówi się trudno, nie można mieć wszystkiego. Zostanie drobnica, zostaną szkliste, zostanie ekipa skalarów Rionanaj. No i, no i żeby nam tak chciało dobrze wszystko rosnąć jak w zeszłym roku, to będzie dobrze. No i to by było chyba na tyle. Szczęśliwego nowego roku. Oby nie był gorszy niż poprzedni. Chociaż słabo to widzę. No ale trzymajcie ciepło. Jeszcze raz zdrowia. A jak będziemy zdrowi, to sobie resztę pieniążków zarobimy. Do przyszłego roku.